Witajcie, ja jestem Mat_yus, to jest kolejna misja z Battlefielda.
Ruszajmy na miejsce katastrofy. Już!
I na razie nie wiem, gdzie idziemy. Przed siebie na pewno, na, na ten znacznik pomarańczowy.
Podaj czarną skrzynkę.
Serwer danych. Słuchaj, nie jestem ludzką pochodnią, nie mogę go teraz dotknąć. Ma pewnie z tysiąc stopni. Jest odporny na promieniowanie, więc...
Spokojnie.
Wrogowie po lewej! Powstrzymać ich! Granatnik na dachu!
Nie pozwólcie im trafić w satelitę!
Przecież zdjąłem gościa z dachu. Ale jak już mowa o granatniku, to czemu by nie?
Kurwa mać, trafili w satelitę! Musimy ich odeprzeć!
A może o ten dach chodziło mu? Bo były dwa. Ja pieprzę, ja tego leci w moją stronę. Kurde, kolejny.
Granatnik na dachu! Znowu trafili! Kurwa! Nie podnosić się! Trzymajcie się blisko satelity! Zdejmujcie z niego zdjęcia i zdążcie go trafić! Żołnierze z prawej! Zajmijcie się nimi!
Strzelać dalej!
Granatnik na dachu! To jasna cholera!
Okej, widzę gościa.
Jeśli go stracimy, będziemy mieć przesrane!
Strzelać dalej!
Oglądam śmigłowiec wroga, kryć się! Zajmij się tym skurwielem! Dajcie jakiś granatnik!
Już znalazłem właśnie. Okej. I boom.
Znowu trafili, kurwa!
I jeszcze raz. Dobra, na nastaw się. I je. W kadłub. Jeszcze się trzyma, no, skubany. A nie, już padł. Myślałem, że...
Chyba sobie usiądę.
Myślałem, że trzy razy trzeba było strzelić.
Wygląda na to, że wszystko w porządku. No, może poza pogodą. Miejmy to za sobą. Pogoda się zmienia. Wy dwaj zabezpieczcie czarną skrzynkę. Spróbujemy skombinować jakiś transport.
Lepiej zawołajmy sierżanta! Z- zaraz wrócę! Tylko mnie nie zastrzel! Sweetwater! Sweets!
Czyżby uciekł?
Marlow, tu dowódca Bravo dwa, zgłoś się. Gdzie jesteś? Szukamy Haggarda. Flynn nie odpowiada. Jeśli mnie słyszysz, rozejrzyj się za jakąś kryjówką. Szukają nas Ruscy. Przeczesują całą pieprzoną górę. Musisz się ogrzać i szybko przemieścić do kolejnej kryjówki. Na zewnątrz długo nie pociągniesz. Trzymaj się.
Skąd już kojarzę ten styl chowania się? Tak jak to było w Dead Space'ie trójce, jak ktoś pamięta, żeby chować się właśnie do pomieszczeń, żebyśmy nie zamarzli na śmierć. Ale przecież Dead Space później wyszedł, więc może to Dead Space sobie zapożyczył ten system.
Barlow, nie wiem, czy mnie słyszysz, ale jeśli chcesz przeżyć, musisz się ogrzać. Rozpal ogień. Nadal szukamy Amerykańców! Zachowajcie czujność! Psia mać!
Już przymarzam.
Nadal szukamy Amerykańców! Zachowajcie czujność! Psia mać!
Szybko, szybko. Nawet książki są.
Czy mi się zdaje, czy każdy dom wygląda prawie identycznie? Nie podoba mi się ta muzyka. Coś się zaraz zdarzy. No i wiedziałem, coś się zdarzy. Kurde, zaraz zamarznę. Cholera. Wycofaj się, wycofaj się. Dawaj, dawaj, dawaj. O, już nie ma. Myślałem, że już nie zamarzam. Jak ja tu sam jestem? Do kogo on gada?
Ty nie wiesz, ja nie wiem ile wytrzymam. No właśnie. Wykrakałem. Panie piekielny jeździec.
Wrogowie!
Mówisz, że mam na dach iść. Okej, tylko teraz jestem zajęty. Dobra, chyba się udało. Dzięki, że poczekaliście.
Witaj z powrotem, synu marnotrawny! Trzymaj się!
Tak, witaj z powrotem.
To, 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 to jest broń skalarna.
Cudeńko, prawda?
To, to niemożliwe.
Nigdy nie słyszałeś o operacji Aurora?
Słyszałem, ale nawet jeśli udałoby się wytworzyć pole skalarne...
To w troposferze rozpętałaby się potężna burza magnetyczna.
Zaraz, zaraz, zaraz. A po polsku?
Broń skalarna emituje niezwykle silne impulsy elektromagnetyczne.
No i?
No i odpalają ją w odpowiednim miejscu, wysiada sieć energetyczna w Stanach, nasz wspaniały kraj popada w anarchię, co skłania Rosjan do złożenia nam wizyty. Koniec, kropka.
Więc lepiej znajdźmy tego gościa. To Arkady Kirylenko.
Cholera.
Koleś, co go wtedy nie odstrzeliłeś?
Nie znam go.
Jest związany z tym projektem?
Kirylenko jest tym projektem, więc albo wyruszamy, albo on zniknie.
A nie znam go. Chciałem go zabić, a mi nie pozwolili.
Muszę omówić to z Braidwoodem.
Nie, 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 nie. Zamiast nas pośle paru przygłupów z sił specjalnych z jakimiś pedalskimi kardiomonitorami przy spluwach.
Sierżancie?
Psia krew, mam czterdzieści cztery lata, troje nieślubnych bachorów na głowie i karierę, która zmierza donikąd. To miała być moja ostatnia misja do kurwy nędzy. Po prostu już nie mogę. Nie dam rady.
No współczuję.
Kto uratuje Stany?
A później co?
Jajco!
No kto uratuje Stany?
Znaczy wchodzisz w to.
To, że Kirylenko żyje, to moja wina.
No Barak, a kto inny.
Smith?
Niech pomyślę. Tak.
Haggard?
Dobra, to ja kończę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Kurde. Ustatkować się jeszcze nie zamierzam.
Na razie.
Więc odpowiedź jest całkiem prosta. Wchodzę w to.
Dobra, robimy tak. Jedyny sposób, żeby dorwać Kirylenkę, to podłączyć się do operujących w rejonie amerykańskich oddziałów pancernych.